No i czy świat nie jest piękny? Jest. Świat jest piękny. Tylko obraz taki dziwny. Nieostry. <clears throat> Słoneczko zachodzi sobie i świeci przez drzewka. Ślicznie jest, romantycznie. Ślicznie, romantycznie. Ślicznie, romantycznie. A ja idę tutaj sobie. No a przede mną idzie sobie taki, taki pupą kręcący. <laughs> Taki sobie kręcący pupą panek. Wronek, kruczek. <laughs> Ale fajny. Kuperkiem kręci. <laughs> Kuperkiem kręci. A może to kuperkowa? Ale ładnie. Schował się za drzewkiem. Schował się za drzewkiem. No dobrze. Idę sobie dalej. Ludzie wszędzie chodzą z telefonami przy uchu. Nie, ta pani nie. O. No. Ludzie chodzą, przechodzą. Kuperkowa wychodzi na drogę. No dobrze, kończę, idę dalej do domku.